Kiedy toksyczna osoba wie, że gra się skończyła? Przede wszystkim wtedy, kiedy nie reagujesz. Kiedy stosują na przykład karanie ciszą, a ty kontynuujesz swoje życie. Kiedy wybuchają, kiedy szaleją, ale ty wtedy myślisz albo dajesz mu do zrozumienia, że to nie ma nic wspólnego z twoją osobą. Kiedy odzyskujesz swoją moc, przestań chodzić po skorupkach jajek w swoim domu. Jeśli toksyk ma mroczny nastrój, niech sobie w nim będzie. Jeśli ma dobry nastrój, wspaniały, super, jeszcze lepiej, niech sobie w nim będzie. Najważniejszą rzeczą jest to, abyś ty zrozumiał, zrozumiała, że twój nastrój w żaden sposób nie zależy od ich nastroju. Po prostu odchodzisz, kiedy zaczynają gadać głupoty, kiedy próbują cię wciągnąć w dramat, w ich grę. Zdrzemnij się proszę, medytuj, odpocznij, spędź ten czas z przyjaciółmi i rodziną. Przypomnij sobie proszę wszystkie rozrywki i hobby, w które kiedyś się angażowałaś, angażowałeś. Widzisz, robisz plany i ich nie uwzględniasz. Bo dlaczego miałbyś je uwzględnić, skoro popapraniec i tak ci je zepsuje? Doszło do takiej sytuacji, że nawet nie masz ochoty sprawdzać, czy toksyk jest otwarty na jakieś wydarzenie, jakieś okoliczności. Nie wiem, na przykład spotkanie ze znajomymi, bo on i tak to skrytykuje. Bo on przecież zrobi to lepiej. Albo w ogóle będzie fantazjować, jak to on w przyszłości zostanie szefem firmy. Już się nie kłócisz. Nie musisz się bronić. Nie musisz usprawiedliwiać swoich działań. Wiesz, kim jesteś. Ale co więcej, toksyk już nigdy, przenigdy cię nie wykorzysta.